Doktor Ilse Triebnig to austriacka lekarka z wieloletnim doświadczeniem, która po latach pracy chirurgicznej poświęciła się badaniu naturalnych metod wspierania zdrowia. W swoim wywiadzie opowiada, dlaczego właśnie zeolit klinoptylolit stał się jednym z najważniejszych odkryć współczesnej medycyny komplementarnej. Minerałem, który pomaga oczyszczać organizm z toksyn, metali ciężkich i wspiera naturalne procesy regeneracji. Udostępniam to jedenastominutowe nagranie na mojej zamkniętej grupie Misja Serafin na Facebooku. Znajdziesz je również na moim profilu na YouTubie. Zadałem sobie trud pozyskania tego materiału i powielenia go, ponieważ w pełni zgadzam się z przesłaniem doktor Triebnig. Sam używam i polecam Lava Pure od Lava Vitae, najczystszy i najbardziej aktywny zeolit klinoptylolit, jaki znam. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego ten minerał jest dziś tak potrzebny, zobacz ten wywiad i przekonaj się sam. Więcej informacji o Lava Pure oraz linki do moich profili społecznościowych znajdziesz na mojej stronie internetowej. Link do strony znajduje się w bio lub opisie. Zdrawiam i do zobaczenia.